Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Muszę wam powiedzieć, że jest bardzo fajna teraz pogoda, temperaturka. Mały wiaterek. Możecie sami zobaczyć, jak fajnie dmucha. Bardzo przyjemnie. Nie jest gorąco. No super, super. Słońce nam już zachodzi gdzieś tam. A my właśnie udajemy się do piekarni, moi drodzy. Chcemy kupić sobie pieczywo. Chodzimy taką późniejszą porą, bo po 18 jest 50% wszystko tańsze. Także spora oszczędność. No i tak sobie właśnie idziemy po ten chlebuszek nasz kochany. Chyba wskoczę od razu po drodze do fryzjera. No bo jestem źle przycięty. Także to po drodze. No to wejdę, się przytnę. A potem zobaczymy. No może kogoś spotkamy na mieście. Może gdzieś pójdziemy. Na razie nie mamy konkretnego planu, moi drodzy. Ale czas pokaże. O, jakby kto chce kupić tuk-tuka. Elegancki tuk-tuk na sprzedaż. Madzia, co ty na to? Będziesz pierwszą białą,
Tak.
co jeździ na tuk-tuku. Tam jest jakiś spa też.
Jaką restaurację tu zrobili?
Czy restauracja. No. Będzie trzeba huknąć, co tam się dzieje. Może w drodze powrotnej zobaczymy. Kawusia i inne sprawy. No to na razie wszystko będzie. Na tą chwilę. To do usłyszenia, moi drodzy, i do zobaczenia. Haha.
<laughs> Maluszek. No, proszę zobaczyć, jak słoneczko zachodzi, słońce, jakie fajne kolory. Lubię takie odcienie światła. A tutaj mamy chłopaków, oklejają motory i nie tylko motory, też samochody. I proszę sobie wyobrazić, za oklejenie takiego motora biorą 25 dolarów. Czyli spoko. Zobaczcie. Fajna sprawa. Kurczę, podgrzewa zapalniczką i motorek zabezpieczony się nie porysuje i tak dalej. Super. Bardzo fajnie. Mają tu tego sprzętu i do samochodów i tak dalej. Ekstra. Moi drodzy, no i kupiliśmy sobie 4 bagiety. A ja teraz będę szedł do fryzjera, ale jeszcze zanim pójdę do fryzjera, to sobie odsapnę, że tak powiem. Tam go wycina kolesia. Także lepiej wydać tego dolara, a iść do sprawdzonego. Dolara więcej, a do sprawdzonego fryzjera. Bo się pójdzie do jakiegoś, a się obetnie, a jakby cię obcinał kosą.
Od liniałki.
Od liniałki, dokładnie. Wyobraźcie sobie, spotkaliśmy tutaj leniwca. Kurczę, ja tu stoję sobie pod fryzjerem, a tu nagle mnie leniwiec zachodzi od tyłu. No i kurde mnie tam wyciągają na jakieś szamatajstwa.
Tak jest. Tak jest.
Idziemy gdzieś coś tam się przejść, może coś wrzucić na ząbek lekkiego, strawnego, włoszczyznę jakąś. Hello, thank you.
Kochani, dla ciebie zamówimy same marchewki.
Dobrze. Film reklamowy jest super. Taki wielki, wyobraź sobie, kiedyś jakie to obraz był, pamiętasz? Ileś tam lat temu?
No tak.
Ledwo to wszystko, a dzisiaj prawie jak telewizor, co?
No tak, pięknie.
Czysty obraz, masakra, nie? Jak to wszystko, technika się zmienia, że idzie do przodu.
No bardzo dobra jakość.
Nie do pomyślenia, co?
Z 10 lat temu.
10-15 lat temu.
No.
Jeszcze te telewizory fajne takie, wiesz. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale święciło się, pamiętam. I wciskało się te guziki.
O, też takie rubiny. Mój rubin, pamiętam, 50 kilo prawie ważył.
No. Ale fajne były te telewizory.
Masakra to była. Jeszcze go musiałeś trzymać, wiesz, na otwartej przestrzeni, bo w segmencie to mógł się zapalić.
<laughs> Tak było z nim?
No.
O kurka.
Mojemu znajomemu jednemu się zapalił. To musiał szybko do wanny go mówić, pierdolił.
Ja pierdzielę.
Skóra z krokodyla.
Ale co prawda, te czasy dobrze wspominałem, jako dziecko naprawdę.
Widzę, że ludzi trochę jest, co?
No jest, no.
A dzisiaj czwartek dopiero.
To dużo turystów, prawda?
I jeszcze w miarę wczesna godzina.
Tak jest.
Kurczę, no dzieje się, dzieje się, moi drodzy. Nie ma lekko.
Chodźmy może na chodnik, co?
Tak.
Bo tak idziemy, kurwa, jak ten.
Święte krowy
Święte krowy, kurwa, no.
z Bombaju.
Oh, sorry.
Piranie.
Donia! No, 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 not today.
My właśnie przyszliśmy do mojej dziewczyny po awokado dla Magdaleny.
O, mango and dragon fruit, patrz. Mango, dragon fruit.
Mango, banan, czy banan i liczi.
Lady, lady, give me number for you.
Madziu, awocado passion fruit.
O, to pokaż to. Maybe this. Sorry, lady.
Passion mixed.
Lady.
Albo to. To jest okienko.
No moje jedzenie to już podali, a tutaj oni czekają jeszcze na swoje jedzonko.
Pozdrawiamy.
Jesteśmy tutaj w tym lokalu znanym. Teraz Madzia mi pewnie będzie połowę mi wyje, ale
Czekamy i się doczekać już nie możemy.
o, życzymy smacznego. Idzie teraz wasze danie.
Thank you.
O,
Thank you.
to smacznego.
Dziękujemy bardzo. Smacznego, smacznego.
Jeszcze co? Ryż.
A jeszcze ryż? Do tego był?
Thank you. Cool.
Chyba.
Jaki ma babcia biznes rowerowy. Thank you. Pytają się, ile owoce kosztują, a tu drogo, tu po 7000 za mango chciał, wiecie, to jest. To ma ceny z kosmosu, kurde. Drożyzna. I tu może być dobra pizza, bo widzę, że chłopak sam zaiwania z ciastem, więc trzeba będzie tu kiedyś przyjść i sobie przegryźć, posmakować.
A jaki socjalizm?
Ża?
To jest, tutaj tylko są w jednym rozmiarze, tak.
W jednym rozmiarze. Ale ładna, ładna. Wielkościowo spoczko. No, tu mają piecyk ekstra.
Super, no. Jest klimacik, fajnie to wygląda.
No.
Okay, thank you guys.
Thank you.
Bye bye.
Nowy kot do adopcji. Już się położył w nogi koło Madzi.
O, bez ogona.
O, i teraz się patrzy, gdzie iść dalej.
O, <laughs>
8 tysięcy. Dobrze mówię?
Oj, ciczyla.
Can I have back, please?
Taki krótki ogonek ma, zobacz ona.
no. Fajniutki.
Taki tłuściutki, nie?
No, kolor ma
Thank you.
O!
fajny.
I się chce wtulić w nogi.
Ale sierść też ma super fajną.
A.
Dobrze, to trzymajcie się, kochani.
Cześć, Dareczku.
Do jutra.
Pa, pa.
Buziaczki.
O!
Pa, siostra.
Zapraszam jutro na tego live'a.
Pa, brat.
22 czasu polskiego będzie live mikołajkowy.
Babski.
I babski, i potem męski. Zobaczymy.
No ja oczywiście tu przy okazji zapraszam na kanał Leniwiec w Podróży.
Tak, także zapraszamy. To chyba na dzisiaj będzie wszystko. Może jeszcze coś wskoczy, ale zobaczymy. To trzymajcie się, kochani.
Pozdrawiamy.
Dobrej nocki.
Dajcie suba.
Dobrej nocki.
Dajcie suba, dajcie lajka.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa.
Hej, dobranoc.
Dobranoc, pa.
O, masakra. Ale schody tu było wejście. Kurde.
Nieźle, co, Magdaleno?
Jest.
Co?
Ładne, nie?
No. Także wejście <coughs> na tą górę to też była chyba taka, mi się wydaje, swego rodzaju pokuty, co? Po takich schodkach stromych.
No, takie to wysokie są te schody, nie?
No.
Ogólnie.
Wejście tu zamknięte. Ile schodów. Jest tych schodów, co?
No.
O, jakie ładne.
Rzeźby. Idziesz na górę po tych schodach?
Oj, chyba nie. Bo zobaczę, co to jest.
Chcesz to i sobie poczekam tutaj za chwilę.
Za dużo gimnastyki. <laughs> Może potem. Na razie tu dół, zobaczę. To stare rzeźbienie, jakiś bawoł czy coś u góry.
A zobacz posągi.
No.
Wiesz, masz te posążki tam? Czy kamienkiem tak leży?
A i to pewnie już będzie wyjście, nie? Druga brama. No to chodź, zobaczymy tu Magdalena. No i tam już jest koniec za murem.
A tu jakbyś chciał iść na tą górę, to nie masz ni czapki, ni spodenek, niczego tam do góry, wiesz?
A widzisz, no.
Jest tabliczka dalej.
No proszę.